Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś podejmiemy się tematu, który dla wielu może być kontrowersyjny, dlatego od razu zaznaczam. Nie będę tutaj poruszał kwestii politycznych, ani moralnie oceniał decyzji podjętych przez rząd Wielkiej Brytanii zaraz po wybuchu wojny na Ukrainie. Skupimy się wyłącznie na faktach i rozważaniach o obecnej sytuacji byłego właściciela Chelsea, Romana Abramowicza, oraz o tym, co stało się z legendarną już kwotą 2,5 miliarda funtów ze sprzedaży klubu. Bo kiedy w marcu 2022 roku udało dopiąć się wszystkie prawne formalności, aby po rosyjskiej inwazji na Ukrainę brytyjski rząd nałożył sankcje na Romana Abramowicza, ich skutkiem było zamrożenie jego aktywów na terenie Wielkiej Brytanii, ale przede wszystkim wymuszenie sprzedaży najbardziej wartościowego asetu, jaki posiadał, czyli Chelsea Football Club. I aby lepiej zrozumieć, gdzie jesteśmy teraz, musimy prześledzić ten kluczowy moment i konsekwencje, jakie te decyzje miały na obecną sytuację. Normalnie pozbawienie kogoś majątku o takiej skali jak w przypadku Romana Abramowicza wiązałoby się z wieloletnim procesem administracyjnym lub sądowym. Można byłoby się spodziewać, że samo ogłoszenie decyzji w takiej sprawie zajęłoby dekadę, jeśli nie dłużej. Jednak powołując się na wyjątkowe okoliczności, brytyjski rząd postanowił działać natychmiast. Nakładając sankcje, zmusił Romana Abramowicza do szybkiej sprzedaży Chelsea. Cały ten plan ległby jednak w gruzach i doprowadził do batalii sądowej, gdyby nie jeden kluczowy fakt. Opieszałość ze strony Rosjanina oznaczałaby wycofanie Chelsea ze wszystkich rozgrywek, odmowę licencji na grę w Premier League i co najważniejsze, natychmiastową potrzebę spłaty długów klubu. Chelsea, która niewątpliwie była oczkiem w głowie Romana, w ciągu kilku miesięcy stanęłaby na krawędzi bankructwa i nie byłoby szans, żeby przystąpiła do kolejnego sezonu. I właśnie ta perspektywa i cała presja sprawiły, że decyzja musiała zostać podjęta błyskawicznie i Roman Abramowicz, choć mógł walczyć w sądzie, wybrał opcję sprzedaży i do tego oczywiście w pełni dobrowolnie zrzekł się 2,5 miliarda funtów, które przypadały mu z tego tytułu i uznał, że mogą one zostać przekazane na cele pomocy humanitarnej na Ukrainie. I tutaj powstał pierwszy problem brytyjskiego rządu, bo gdy masz dwa argumenty, które przemawiają za twoim stanowiskiem, czyli czas, który obecnie zniknął, bo Chelsea została sprzedana i do rozgrywek zgłoszona, więc nie groziło jej już widmo bankructwa, oraz związek Romana Abramowicza z wojną i czerpanie z niej korzyści, i nagle znika również ten drugi, bo już w tym samym roku 2022 Rząd brytyjski musiał usunąć prawie połowę swojego uzasadnienia nałożenia sankcji na Rosjanina, w tym wyeliminować zarzut, że otrzymał on korzyści finansowe od rządu rosyjskiego i to, że spółka, której jest mniejszościowym udziałowcem, dostarcza towary lub technologie przyczyniające się do wysiłku wojennego na Ukrainie. Następnie w grudniu 2023 roku Europejski Sąd pierwszej instancji oddalił argument Rady Unii Europejskiej łączący Abramowicza z rosyjskimi decydentami odpowiedzialnymi za aneksję Krymu i destabilizację Ukrainy. I co ciekawe, decyzja ta została podtrzymana w styczniu tego roku. I chociaż nie oznacza to, że Rosjanin w efekcie tych działań będzie zdjęty z listy osób objętych sankcjami, ale otwiera furtkę do przyszłych działań sądowych i domagania się swoich praw oraz tego, aby uznać wszelkie działania Wielkiej Brytanii wobec majątku i jego zajęcia jako bezprawne, bądź też zmuszenie go do tego, aby podjął decyzję pod przymusem i w świetle tego będzie to duży problem dla administracji Wielkiej Brytanii. I tu jeszcze większym cieniem rzuca się sprawa 2,5 miliarda funtów, o których należy wspomnieć. Bo pieniądze te owszem przekazane miały zostać na cele charytatywne bądź humanitarne, jeżeli chodzi o ofiary wojny na Ukrainie. Ale kiedy presja czasu zniknęła, Romanowi wcale nie śpieszyło się, aby ustalić, jak te pieniądze dokładnie mają zostać wydatkowane. Rząd brytyjski nie zgodził się na pierwotną propozycję, aby przelać je na konto Fundacji Chelsea, która powoła ekspertów i będzie nimi dysponowała. W zamian za to zostały one ulokowane na brytyjskich kontach, gdzie spoczywają do dziś i nikt nie jest w stanie dokładnie wytłumaczyć, jak do tego doszło, że przez prawie 3 lata nic nie zrobiono z tak olbrzymią kwotą pieniędzy. Oczywiście starano się to wytłumaczyć biurokracją i brakiem jasnych decyzji politycznych, ale tak naprawdę musimy zastanowić się, czy Wielkiej Brytanii nie zaczyna się teraz śpieszyć, bo jeśli okaże się, że nie potrafili oni tych środków rozdysponować zgodnie z umową, którą zawarli wcześniej, to teraz presja czasu będzie po ich stronie, bo w świetle nowych wydarzeń geopolitycznych, zmniejszenia sankcji i możliwego zawarcia porozumienia pokojowego z Rosją może okazać się, że na białym koniu do Wielkiej Brytanii wróci Roman Abramowicz, domagając się nie tylko zwrotu tego, co utracił, ale wszelkich przyszłych korzyści, a jak możemy się domyślić, kwota kilku miliardów, bo chodzi też o jego posiadłości i inne majątki, które zostały zajęte, byłyby w stanie wygenerować konkretny przychód przez ten czas. I może to tylko przypadek i zbieżność w czasie, ale Wielka Brytania akurat teraz dopatrzyła się, że będzie mogła oskarżyć Romana Abramowicza o miliard funtów nieodprowadzonego podatku za spółki, które są zarejestrowane poza granicami Wielkiej Brytanii, a według nich były z terenu Wielkiej Brytanii zarządzane.
Do tego ogłosili oni gotowość powołania specjalnej fundacji, której przekażą owe 2,5 miliarda należące w teorii do Rosjanina, aby rozdysponowali oni je na pomoc humanitarną na Ukrainie. Problem polega jednak na tym, że w świetle ostatnich wydarzeń to właśnie Rosjaninowi przestało zależeć na czasie i ewidentnie będzie on grał na zwłokę, żeby zobaczyć, jak rozwiąże się sytuacja, jeżeli chodzi o kwestie wojenne w przyszłości. Widząc rosnący opór Rosjanina, Anglicy zaproponowali nawet, żeby część tych pieniędzy przeznaczyć na zakup broni ze Stanów Zjednoczonych, która pomogłaby Ukrainie w walce na swoim terenie, ale takie rozwiązanie jest bardzo mało prawdopodobne, gdyż sprzeciwiają się temu zarówno Niemcy, jak i Francuzi. Czy w świetle tych wszystkich wydarzeń możliwy jest powrót Romana Abramowicza do Chelsea? Raczej nie sądzę, żeby zdecydował się on na taki krok i żeby Anglicy ambicjonalnie pozwolili sobie, żeby przyznać się do aż tak wielkiego błędu, jaki popełnili. Jedyna możliwość, żeby do tego doszło, to kwestia, że naprawdę Roman chciałby udowodnić, że wszystko, co zostało wykonane przeciwko niemu, było bezpodstawne i bezprawne, chociaż to też zajęłoby lata w sądzie i nie ma gwarancji, że Rosjanin taką sprawę w ogóle by wygrał. Oczywiście istnieje jeszcze kwestia zakazu, jaki mają nowi właściciele The Blues, jeśli chodzi o sprzedawanie swoich udziałów na zewnątrz, jednak w świetle prawa jest on dość łatwy do obejścia poprzez inwestowanie stricte w fundusz inwestycyjny, który zarządza Chelsea. Tak czy inaczej, nie spodziewałbym się powrotu Romana Abramowicza na Stamford Bridge, mimo tego, że pewnie niektórzy fani tęsknią za jego erą. Pewnie jeśli sam Rosjanin, kiedy burza ucichnie, miałby zainwestować w futbol, to poszuka jakiegoś mniejszego klubu, żeby być trochę mniej na świeczniku. No chyba że naprawdę podejdzie do tego ambicjonalnie, żeby całemu światu udowodnić, że jednak w tej sytuacji nie był on winien. Ale to, jak wspomniałem, będzie wiązało się z potężnym procesem, który pewnie cały świat będzie śledził z wypiekami na twarzy. Tak jak wspomniałem, wiem, że wchodzą tutaj kwestie polityczne i wielu ludzi takie dyskusje rozgrzewają do czerwoności. Chciałem tylko pokazać, jak czasami szybko podjęte decyzje mają wpływ na to, co się dzieje w przyszłości i jak czasami nie przewidujemy komplikacji, które mogą nadejść, tak jak było w tym przypadku. Tak czy inaczej, dziękuję Wam za Wasz czas i za wysłuchanie. Będę wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję i życzę Wam miłego dnia.